Audio Jungle. Audio Jungle.
Pu, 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 pu. O, plaża, Boża. O, od razu lepszy ping.
Beach please night.
Adios, muchachos, every day. Oh my my.
Ej, wczoraj taki gościu jeden patent z tym awatarem grał.
Wow.
Co to jakiś jest?
Nie pojechał.
O. Lekko.
Kurwo, zabierałem mi boosta.
Macie, idealną piłę, we dwoje lecicie, zajebiście.
Temu nie ma boosta.
Środek jeszcze raz.
Pusta, kapusta, nie ma boosta. Tam twoja?
Tak. Czekam na nią. Kurwa, wiedziałem, że podskoczysz mi przed nosem. To było pewne wręcz. Patrz ten, co robi.
Bach.
Nie mam boosta cały czas.
Adios, muchachos, every days.
Jest, mam boost.
Twoja?
Pantera.
O Jezu.
Kurwa, etki.
O Jezus. O Jezu, o mój Jezus.
Ten every day.
Pają mnie.
Wyrzucisz? To jest.
Tak, jutro.
Boost, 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 boost.
Kurde.
Dobra, mam cię. Do porządku.
Dawaj Ronaldinho Soccer.
<laughs> Ronaldinho. Powiedziałeś Ronaldinho? <laughs>
Ronaldinho został ostatniego.
Jak ja nie wziąłem, to jak mogę ci zostawić?
Kurde, tamten też mi nie zostawił. Co za cioty. Nie
Masz
Aaaa, la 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 la.
obronię, nie? No co mam, czy mam obronić?
Na pusto.
Gdzieś obroniłeś.
Moja.
Adios, muchachos poszedł.
Tyc.
Stara
Ciotoj.
Elu.
cholera. O Boże, co mu zakręci? Moja. Jednak nie moja. <laughs> Dzięki.
Nie leci w bramkę.
Ja mnie na bramie, bo nie mam boosta wreszcie.
Nie leci w bramkę, więc...
Pięknie.
Na adios, muchachos, every days.
Zobacz, jak wyrzucił.
Smoke, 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 smoke i every day.
Ja!
Ja cię kręcę, co tu się wydarzy.
No już lepiej tego nie mogłem przerzucić.
O, gościu był na bramce idealnie teraz.
Adam?
Mój Jezus?
Dobrze.
Dobra. Uwaga z plecy.
Dobrze.
Brawo.
Sorry, mordo, ale musiałem.
Kurde, chciałem sobie przyjąć to.
Nie wiedziałem, czy nie jedzie na ciebie.
Bo nikogo nie było.
Aj, chyba.
No, zostaw.
Przed czym grałem? Fenekiem tak wygrywaliśmy. Feneka wygrał.
O!
Leć, Adaś, bądź tam.
Dam. No już mnie nie będzie, jakby co?
Szkoda.
Jadę ja.
Cześć.
Kuźwa,
Ale masz piękną pustą.
O ja...
Robisz to dla rodziny. Ale nie zrobiłeś tego dla nas.
Mogłeś nie mówić już, wiesz?
Mogłeś nie mówić.
Moja.
Wolałem ci powiedzieć, żebyś miał większą tremę. Jak wy mi zawsze to mówicie.
Pusta, Adam, pusta!
Koreczek piękny.
<laughs>
Pierdolę.
Nie, ja byłem pod innym kątem.
Nie gram.
No.
Ale teraz biłem, odrobiłem.
No w końcu.
Chociaż. Nie, ja tu pod innym kątem byłem.
O Boże!
Bokiem.
Tam był rzut oszczepem, zdechą świnię chyba.
Jo.
Nie mogła wpaść piłka.
Tak.
Jezu, dobrze tam był korek jak na tym środku.
Tak.
Jo.
Jedź.
Stasiu Chmura z Srocka był.
Stasiu Chmura? Powiedziałeś Stasiu Chmura?
Pa! Ten się jebanie zaoglądał Ligi Mistrzów.
<laughs>
Podskoczył, chłopią się zrolował przed pierwszą piłką jeszcze.
Ale to był block set match, co nie?
Aj. Może.
To była Legia Warszawa w Lidze Mistrzów normalnie.
Rozłączył grę.
Araratem Armenia. W dobrym momencie chociaż. Czy ty jesteś z tyłu?
No chłopie, wyrzuciło mi z sufitu.
Dobrze. Rzuciło mnie z sufit.
Na suficie akurat bym nie mogłem nic zrobić, nie?
Dawaj, dawaj. O kurde, jakby to przeszło, nie?
Ojej, jakby jego tam nie było, to by wpadła. No by leciała na słupek, znaczy pomiędzy słupkiem ostatnim a tym pierwszym.
No to kogo?
Adam rób to dla gangu.
Luz mam. No dobra, nie zdążę.
Ja wziąłem boosta, nie wiem jak on. Gościu wyzywał, bo nie wziął boosta.
O ja pier...
Fake.
Fake shot.
<laughs> Musisz się bać.
Wywal.
Leć, baby.
I kogoś bym dupnął, ale nie wiem kogo.
O ja pierdzielę, ale poleciałem.
Aj.
Obronił.
Uważaj, bo ja bez boosta. Oho. Dobrze!
O Boże!
Święty Boże, że ja to uderzyłem, bo by leciała na pustą.
Jedź ta z tym! Poświęciłem życie dla
Nie widzę, co się dzieje.
Jedź ta z tym.
gangu.
Dobrze.
Pięknie. Ja pierdzielę, co to za...
Dawać.
Za wysoko.
Ja...
<laughs> Myślałem, że ci busta brakło ogólnie, nie?
Za wysoko.
Czekaj.
Podbij.
O jest za mocno.
Moja?
Uuu, dobra, odpuszczam.
O Boże, jednak nie moja.
<laughs>
Ja pierdolę.
A jednak nie moja. To jest najlepszy tekst. W tej grze to jest najlepszy tekst.
To przez Adama, bo to przez Adama powiedział, że leci i tak odpuściłem troszeczkę, tak? <laughs>
<laughs> Chyba my to robimy nadal dla rodziny tylko.
Adios.
Można wziąć, nie wiem, limuzyna, grać limuzyną.
Adios.
Ciacios, mam najwięcej punktów, tak? No. Druga.
Kurde! Za blisko byłem, bo już byłem za bardzo wcofnięty, ale piękne podanie.
Czemu boosta zajęłem?
Daj Boże, wincy takich, nie? Gościu chciał mnie rozwalić, idiota.
On zrobił to dla gangu pewnie. Pięknie. A co?
Co?
Moja.
Dobrze powiedziałeś, mordo, bo już chciałem wy...
Czarna była.
A on mnie przerzucił.
Moja.
Moja. Dobra.
Więcej tutaj.
Ładnie nakryta. Adam?
Aaaa.
Nie wierzę.
Nie, serio, ja go minęła. Jakbym wiedział.
Nie, no nie dam rady.
Lecę.
Leć.
Daj siadam.
Wracam.
Leć, Stasieńku, leć! Tak jest mura, druga bramka. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Proszę państwa, co tu się wydarzyło?
Ale cię chciał rozwalić, to ten co za mną jeździ, ten line.
Ale jakieś wiatry lewe, Adam, były, co?
Tak, tak. Dostałem bocznego wiatru na skoczni w Wiśle Malince.
<laughs> Jedziesz.
O, ale na środku została. Oglądałem się ósmej Ligi Mistrzów.
Proszę jednak poczekaj.
Chłopy też naoglądał się chyba.
Ale ładna, ale ładna.
Ole! Chłopie, wyskoczyłem przed tym, jak ona się tu jeszcze odbiła.
Obraził piłkę.
Już trochę wiedziałem, gdzie się odbije.
Nie trafiłem żadnego gola, że same podania dawałem.
Widzisz to?
Nice.
Co za obrona.
No ja to widzę.
Idiot adios. <laughs>
Adios.
1 v 3.
Gol.
Dzięki, mam gola.
Każdy ma gola. To najważniejsze.
Dzięki.
Tak, no. A gościu stanął.
Nie widać.
4-1.
<laughs> Cześć.
Adios, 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 muchachos.
Łatwo.
Widzisz, nie? Ja pierdzielę.
<laughs>
Wezmę sobie Feneka.
Gość! Nie wierzę, gościu im najwięcej punktów zrobił w ogóle, jak go coś zwali.
No, wyzywali go, no to było najlepsze. Z czego dać tego?
A zwyzywał go ten, który <laughs> najmniej zrobił, co nie?
No.
Najmniej miał, no, to jest w ogóle petarda. Ja.
Zajebiste rangi macie.
<laughs> Ja nie.
<laughs> Janienku.
<laughs>
Astro.
Astronauty.
Astromirko, Good
Astronauty jacyś.
<laughs> Astromirek to jest.
Daniele. Astro...
Astromir.
<laughs> To Astromirek na bramce stoi. Ale ładnie to zagrałem.
Łatwo.
Zrobiłem to dla gangu, jakby co.
Wrzutka dla gangu właśnie została zrobiona.
Ojej.
Słuchajcie, bo z Astromirkiem się już ścigam. Wrzuta. A, nie ma nikogo, szkoda.
Moja?
Aby to było konieczne. Nic nie trwa wiecznie.
Aj.
Astro Zbyszek. Z tej strony.
Wypchnąłem gościa do nas do bramki ogólnie.
Nie był Astromirek, jakby co.
Aj! Szybki zawrót głowy.
Dawaj, Astro. Rozwal go w powietrzu?
No chciałem.
Nie. Dobrze, Tanas.
Boże? Prawie wpadło.
No. Wywal Astromirek.
Astro Tanas.
Mój Jezus. Co tu się dzieje?
Dawaj, super partia.
Ale podanie. Szkoda.
Ajajaj.
Kurczę, kurczę, kurczę.
Za szybkie. Ja już na full booście
No szybkie, no jomo.
Moja, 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 moja.
jechałem.
Ciężko byłoby to ogarnąć. Moja! Zostaw. Ja pierdolę.
Moja?
Podaję.
Ja powiedziałem moja, to nikt nie chciał.
Ja, dobra, wjeżdżam.
O! O! O!
Patrz Astromirka.
O! O!
Chłopie, wykontrowałem to jeszcze, nie mów hop.
Tak, byłem pewny, że coś tam pójdzie nie po twojej myśli. Ale jednak. Miara git.
Kurde! Musiał.
Moja?
Za późno.
No szkur, dobra, lecę w to.
Już lepszej nie mogłeś dostać. Ja pierdolę.
Ojej.
Nie, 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 ja sam jak se zagram i lecę za nią to jeszcze, ale i tak tego nie umiem zbytnio.
Jak ja powiedziałem mój bus, to mi nie oddałeś, więc też ci go nie oddałem.
Pomocy.
<laughs> Pomocy. Pomocy, Astromirek.
Na pierwszy, kurde.
Jak potrzeba, to mnie nie ma, jakby.
No. Wiem, że już nie zdążysz, nie?
Dobra.
No i ona i tak nie leciała na bramkę.
Jedziesz, Adam? Dobra.
Najpierw busa musiałem.
O kurwa, że musiał wstać z biurka to.
Ojej. <laughs>
To dobrze. Wracamy do gry.
O kurcze.
O, nie biorę na.
Próbuj Tanas. Nie. Uff, myślałem, że... Moja?
Mogłeś na bandę.
Aj.
Nie mogę busa trafić ogółem.
Tanas, podam ci.
Nie.
Łe.
Bo on był za plecami.
Wiem, to chciałem na bok podać.
No szybko. Adam sam. Adam Sandler.
<laughs> Sam.
Adam Sandler w domu. Sandler.
Ja no nie wierzę. Drugi raz to samo. O, busa dało chociaż.
Nie mam już boosta, muszę gdzieś jechać.
Tutaj przed chwilą wziąłem jak coś tam z tyłu.
Boże, trzy bloki!
Ja.
Jeszcze jeden!
I gol.
Ja chłopowi naskoczyłem na łeb!
Adam Sandler.
Elegancko Tintiego.
Chłopie bez boosta, patrz!
O, elegante. O.
Mularta.
I tu jeszcze. A, tu go nie trafiłem już.
O, ten jest taki przód, że utknąłeś po przodzie.
Ale sztos. Po co boost?
Elegancko, jedziesz, Adam.
Ej, szkoda, że nie można gry bez boosta zrobić. Żeby były rankedy.
Żeby była tiki-taka. Wy kurwa, zabierają te busty.
Ale mnie pierdyknął.
Ej, środek jeszcze. Nie ma nikogo?
Nie bardzo.
Moja. Nie rzucaj się, Adam. Dobra, już za późno.
Nie rzucaj się, Adam.
Jesteś, dawaj Tanas. Brawo. Będę jak coś. Aj, za szybka.
Aj, no, coś tak.
Jak sięgną szybka, to wtedy jo.
Wjeżdżałem tak z impetem tam.
A, skubaniec jak ją przewiózł.
Nie wiem jakim cudem w ogóle, bo ty skoczyłeś idealnie przy nim. Bierze ktoś, bo nie wiem co robić.
O nie.
Wziąłem.
Bierze ktoś? Nie, dobrze.
Nie.
Ej, to byśmy krzyk... Nie, nie biorę tego też.
Polecę, przeleci.
Ładne to było, Adam. Puknięcie gościa.
Na busa czekam.
Ja patrzę, co się dzieje. Moja.
Dawaj.
Powiedz, ale to bomba poszła.
Miałem buścika.
Zostawiam.
A tam jak cię odbił z biurka, chyba wyskoczył aż.
No, rzadko się podnoszę z biurka.
Będę leciał. Środek.
<laughs> Środek ciężkości mi nie pozwala. Dobrze?
Na pewno.
Macie to? Pięknie ciśniemy cały czas, chłopaki, nie wiem, co się dzieje.
No nie.
Cały czas próbujemy, dobrze?
Za lekko, za lekko.
No już nie, za lekko.
No przerzucił jeszcze.
Nie wierzę. Kuźwa, taką akcję stracić.
Skubany jeszcze wyleciał za tym.
Nie.
O ty. O ty.
Patrzcie, źle go na kołach postawił, jedź tam. Adam, wjeżdżaj to na pełnej curwie.
Aaaa! Wiedziałem, że ona gdzieś będzie pomiędzy, ale nie wiedziałem jak szybko.
Dobrze. Lecę.
Twoja wola. Ale poszła.
Jest, elegancko.
Nice.
O, elegant.
Ale się zmieściła w okienku ładnie.
Jo. Piękne podanie.
Dzięki. Ładny show.
Dobra, spiąć dupę.
Jej.
Lecę. No Szczecin.
Jestem jak zwykle. Nie przejmuj się.
Dobrze.
Dobrze?
Ale zrobiłem akcję.
Dawaj.
Podaj.
Oj.
Ja
Jezus, nie za plecy.
Podaj, no to podrzuciłem, żeby nikt nie wjechał.
pierdolę, nie tu. No jo, ale nie do tyłu.
Nie wiedziałem, że tak
Dobra, luzik mały.
Chuj tam.
blisko jesteś.
O, ale mnie cofnęło.
Ogólnie to powinienem sam to wbić, ale mi się źle odbiła.
Moja. Podrzutka. Ja cię cofam, bo to szkoda. Ładnie.
Aj, bym to z takiego kąta wsadził.
Ale fart, że nie trafił. Oj!
Aj.
Fake.
Jezu, jechał na wprost.
Ja jechałem.
Nie, za tobą, za
Adam jechał przy...
<laughs> Serio?
pomiędzy wami bramkarz jechał, ładnie. I druga z rzędu.
No. Gigante.
Nice.
O, elegant. O, bardzo rzadki zrzut mam.
O Lord. Okno lepiej dzisiaj.
Otwieram teraz. Króla piaskownicy.
Może. 3, 4.
Ileż można?
Boże. Odcięło mi myszkę i klawiaturę.
Moja.
No i dawaj, podaj.
Jezu.
Prawie bramkę rozerwało.
Ale podrzutka na fiutka.
No. Na kanale będzie.
Gdzie?
Ostro.
Też podrzutka.
Moja.
Okej.
Ale mogę, możecie jak chcesz za tym. O kurde.
No.
On poleciał.
Jeszcze.
Ej, no chyba z tego gościu jaja robi.
Mnie rozwalił jak coś.
Kolejnego rozwalił, nie? Nie wierzę i brama.
A, wsadził.
Tak wyglądało, jakbyś to miał wyjąć już, ale tak zwątpiłem trochę. Mówię, a po co będę leciał?
Że ja go nie trafiłem tu.
Żeby mnie tam nie rozwalił też.
A mnie też rozwalił.
Całym impetem we mnie. Mój Jezus. To mi biurko rezerwie, telefon. I przy okazji zegarek cały.
<laughs> Bardziej rękę całą Bożą.
O Boże. <laughs> Zabrał mi przed samochodu.
Nie możesz mieć tyle rzeczy.
Boże, brawo!
O, ale ślicznie.
Ładnie. Stasiu Chmura jest z nami tutaj w dzisiejszym meczu, towarzyszy nam.
Z tej strony znowu.
Jakieś obelgi w stronę trybun.
Ha! Ale tam poszła piła.
<laughs> Widzisz mnie?
Idziemy.
Widzisz mnie?
Kurde, szkoda, że tak jak kiedyś nie można w Rockecie mówić. <laughs> Widzisz mnie?
Moja. O, ale zdążył. Ej, gościu rozwala!
No patrz, no co za...
What a save zaraz.
To jest Tobi. Karma wraca, zobaczysz.
Rozjebany.
To nie ten.
No i co? Masz?
Ole, bumsza dostałem.
Trudno.
Na bok.
Ja muszę po boosta trafić.
A mi się... Zamiast odbić, to się mi wypchnęło.
Dobra. Nie ma.
Dobrze.
Uff. Bałem się tylko, czy któryś nie dojedzie.
O Boże.
<gasps> Ty.
Nie trafił. W szoku.
Jedź! No nie, pomiędzy.
O, nie wiedziałem, że on tu jest. Myślałem, że jesteśmy sami.
Czekaj. Środek, aj, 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 za późno ci powiedziałem.
Boże. To leci. Nie wiem, czy to leciało bramkę, czy nie, ale się wystraszyłem.
Lecę.
Jak Stasiu Chmura. No, bije się jakoś dobrze. Wezmę sobie boosta.
Boże.
Pada.
Kurde, chciałem go rozwalić. Peta bitego. Lecę. Kurde, nie sapuję do dołu. Ja.
Blok set nasz.
Rozwalony, dobra.
Uważajcie.
Moja.
Tanas, powiedz, że to twoja, Boże.
Powiedz, powiedz czemu.
Moja.
Teraz przyszła moja jak coś.
Mam boosta tego kochanego.
Jest za plecy, nice.
Jedź.
Nie mam rady.
Moja.
Ja! Bez boosta tu skakałem, nie?
Uważaj, Tanas. Jak kiedy spadnę z góry.
Jedzie mnie rozwalić. Uff, skręcił.
Kopam na czołówę, poszedłem.
Kurna, czemu mi nie zrobiło tego? W szoku. Nice, powiedz, że pada, super.
What a save.
Jeszcze go rozwaliłem.
Bardzo dobrze.
<laughs> Frajera.
Za to rozwalanie specjalne.
Ty chore.
<sighs> Dobra, spinamy tyłek, bo to będzie ciężkie 2 minuty.
Czekaj, nic nie zrobimy w tym meczu.
Ja pierdzielę, gdzie ty byłeś na tą drugą?
Nie wiem, jak on to wyjął.
Ty jechałeś na drugą, czy co?
To.
Adam.
Ja sam teraz nawet nie wiem, jak ja jechałem.
Lecę.
Ja nie wiem, ty dziwnie...
Dobra, mniejsza z tym.
Brawo. To tak dziwnie do lewej pojechałeś. Ja później już kurde nie wiedziałem, czy po boosta, czy po co. I dobrze pojechałem po tego boosta.
Jednak coś zrobiłem w tym meczu już. <laughs>
<laughs> Coś zrobiłem to też.
Joła ci. Rozwalanie to. Musiałem.
No, boosta. Daj mi boost, daj mi boost. No, super.
Lecę!
O, baby. Ładnie.
Szkoda. Ładnie to trafił.
Walisz ją? Bal.
Adam?
Tobi ją trafi. Bierze ktoś ją?
Czekaj. Nie dam rady chyba. Ja pier...
Musiałem.
Kurde.
Dobra.
Bo nie wiedziałem, czy...
Uwaga.
Nie mam też boosta, więc...
Dobrze. Dobrze.
Jest, przepchła się. Jebłem go.
Ładnie.
Szkoda, daleko.
Kurde, nie trafiłem boosta.
Tobi leci.
Jest, podbiła się trochę. Nie leci, nie?
O tak.
Tobi był blisko, ale nie dał rady. Ale cię zdjął.
Mhm.
Podbiją.
Masz.
Nie!
Ja pierdzielę.
Czemu on tu był, jak mi ładnie siadła?
Uwaga, sam jesteś.
Jak ładnie siadła. No sam na trzech, można tak powiedzieć.
Brawo.
Jakby dobrze to rozegrali, to...
Rozjebany.
Nie trafił jeszcze. Dobrze.
Dobra, mamy czas.
No spokojnie.
Coś, czekaj, czekaj.
Dobrze.
Dobra, bronimy to 14 sekund.
Uwaga.
Ten już jeździ.
Dobra. O Jezu.
Nie.
Dobra, musieli.
I tak easy, tak.
O, czekaj.
Na razie to jeden na pewno musi pilnować bramki, co nie?
Jo, teraz tak.
Mhm.
No bo to jest, no szkoda by było
Ten środkowy.
Dobra.
stratać.
Jedzie, Adam jedzie środek.
Ja pierdolę.
Dobra, luz.
Wiedziałem. Tu nawet nie ma co walczyć.
Easy.
Jest dobrze, jest GG.
Easy. Dobra. Co myślę, że w tym odcineczku na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. Podajcie do chłopaków następnego odcineczka. Na razie trzymajcie się. Cześć.
Cześć!
Dobra.